Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj przygotowałam Z Temu.
Houl.
No, zamówiłam tam głównie rzeczy dla Little Pet Shop. Nie wiem, czy jakieś pierdołki dla siebie też zamówiłam, czy nie. W każdym bądź razie chcę Wam pokazać te rzeczy do Little Pet Shop. I zobaczyć ich jakość, jak to wygląda wszystko tam. Bo zamówiłam m.in. mebelki. Dobra, jestem ciekawa, to ja to już zabieram się za odpakowanie tego wszystkiego. Paka jest spora. Zakrywam to, bo nie wiem, czy to jest coś ważnego, czy są jakieś dane, czy nie. Na początku pokażę jakieś nudne rzeczy i ogólnie to przepraszam Was za moje skórki, ale no nie panuję nad tym, że je gryzę. To jest taka jakby w cudzysłowie można powiedzieć obsesja i nawet nie wiem, kiedy je gryzę, ale mam to od lat i no niestety nie potrafię przestać, nie mam na to wpływu, więc będziecie musieli oglądać moje skórki. No cóż. Zamówiłam sobie pełno takich patyczków. Wyglądają patyczki jak po lodach. Ale będą fajne, czy to do jakiejś podłogi, czy to do zrobienia łóżka, czy czegokolwiek. Tutaj coś, na czym mi naprawdę zależało, są to takie patyczki przezroczyste do, no, takie jakby kałaczka do figurki, żeby można po prostu było z tyłu je umieścić i są właśnie takie przezroczyste. Dalej to mamy takie malutkie, różne rzeczy do wnętrza, typu lampy, lampki, laptopy, telewizor. I już to odpakuję. I jak na LPS-a i jak na zwykłą taką lampkę w domu, no to wydaje mi się, że jest trochę za duże to. No niestety szkoda. Może wykorzystam to przy czymś innym, w sensie, nie wiem, jak na ulicy czy co. Nie mam pojęcia. No to już jest spoko jak tak lampeczka. No tak, tak, oczywiście, wywracajcie mi się wszyscy. To jest wykonane z plastiku, ale ogólnie jest ok, tylko bym to przykleiła do czegoś, bo to jest strasznie cienkie i no spada mi. Tutaj jest chyba telewizor, z tego co widzę.
Taki telewizor w stosunku co do Pet Shopa jest mały, ale pewnie było można wybrać większy, tylko mi to nie przeszkadza, bo no zawsze można, no mały telewizor po prostu, nie? Ostatnia rzecz taki mam pierdół. Jest to laptop z taką myszką. No. I co mogę powiedzieć? Wygląda przyzwoicie przy Pet Shopie, co do wielkości, myślę. No tak robimy, zamyka się. I mamy tak. Myszkę też mamy. I dobra. Ogólnie takich pierdół jest koniec, ale mam jeszcze mebelki i zabierzmy się za nie. To są po prostu podróbki Sylvanian Families, czy jakkolwiek to się mówi, <laughs> ale opakowanie jest w opłakanym stanie, tylko mi to nie przeszkadza. Ważne jest to, żeby po prostu wszystko się znajdowało w środku. Widzę, że to jest takie do składania. Ja to złożę, pozwólcie, że poza kamerą jakby. No, ponieważ nie chcę niczego pogubić i mi byłoby ciężko jakby z kamerą. To jest instrukcja jakoś. Ja już wszystko złożyłam. Trwało to dłużej niż myślałam, naprawdę. I to tutaj, te poduszki, one są jakby co plastikowe i z nimi się nie trudziłam, bo nie wiedziałam dokładnie, o co chodzi. Ale tak to wygląda. Za chwilkę wam pokażę dokładnie w skali do Pet Shopa i ogólnie. Więc w skali do Pet Shopa to wygląda tak. A ogólnie no te mebelki się prezentują w taki mniej więcej sposób. Więc to by było na tyle z tego haulu. I jeżeli byście mieli ochotę, to możecie mnie zasubskrybować, dać łapkę w górę, ponieważ to motywuje. I co, widzimy się niedługo. Eee.